Polana Jakuszycka to najnowocześniejszy w Europie ośrodek biegów narciarskich i biatlonu wraz z dwustoma miejscami noclegowymi o wysokim standardzie. Malowniczo położony obiekt zapewnia swoim gościom doskonałe warunki do treningu sportów zimowych i kolarstwa. Zapewnienie komunikacji ze światem w tak trudno dostępnym miejscu jest nie lada wyzwaniem. Trzeba zmierzyć się między innymi z brakiem zasięgu G S M, trudnymi warunkami naturalnymi, a także specyfiką obiektu sportowego. W jaki sposób Netia zrealizowała to zadanie? Czy było ono tak trudne, jak wydawało się to na pierwszy rzut oka? Czy rozwiązanie zdało egzamin podczas imprez sportowych gromadzących tysiące uczestników i gości hotelu?
Szukaliśmy partnera, który zapewniłby nam nie tylko system łączności telefoniczną, ale również system telewizji hotelowej.
Po przeanalizowaniu wymagań klienta specjaliści z Netii zaproponowali kompleksowe rozwiązania: usługi głosowe Integralnet, szybki internet B D I oraz usługa telewizji I P, dostarczonej zarówno dla pokoi hotelowych, jak i odbiorników usytuowanych w częściach wspólnych hotelu. Rzecz jasna, jak zawsze w tego typu realizacjach wzięto pod uwagę także całodobową opiekę nad wdrożeniem.
Na każdym etapie wdrożenia mogliśmy liczyć na zaangażowanie i fachowe doradztwo specjalistów Netii.
Dzięki telewizji hotelowej nasi goście mogą liczyć na relaks i rozrywkę po wyczerpującym treningu.
Usługę dostarczono na czas zgodnie z założeniami. Oficjalne otwarcie obiektu nastąpiło we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zaoferowane rozwiązania sprawdziły się w trudnych warunkach, gdy na obiekcie zgromadziło się kilka tysięcy uczestników, a imprezy w takiej skali nie są rzadkością na Polanie Jakuszyckiej. Netia. Nie ma takiej góry, której nie przeskoczymy.